Siemanko, Sebastian, beekeeper.pl. 21:20. Szykuję się do przewózki pszczół. Przyjechałem po drugie autko. Zobaczymy, miejmy nadzieję, że to się dzisiaj uda. Jest temperatura gdzieś koło 14 stopni. Honkerek już stoi w gotowości bojowej. I co, podjeżdżamy, bierzemy pszczółki, jedziemy. Trzeba pozamykać wlotki, posprawdzać. Zobaczymy, czy sam sobie poradzę, żeby to powrzucać. No i jedziemy. Cóż, na pierwszego kursika postaram się wziąć wszystkie najcięższe ule, żeby później drugim było troszkę łatwiej. Zaraz zobaczymy, jakbym sobie miał nie poradzić w tym momencie, no to zadzwonię po kolegę. Zobaczymy, już dawno nie dźwigałem tych uli, one troszkę mi się ponapełniały, bo jednak cały czas mamy jakiś pożytek i cały czas coś pszczółki noszą, więc no miejmy nadzieję, że poradzę sobie, że jednak tej siły troszkę jest. Teraz jeszcze muszę tylko odbezpieczyć sobie tutaj siatkę, żeby wjechać do środka. No tutaj nie widać w tym, ale jest siatka. <laughs> A po co ta siatka? No przede wszystkim po to, żeby kury nie wychodziły, bo kury, kaczki i pszczoły są <laughs> w jednym miejscu, także to jest powód. No dobra, teraz muszę tutaj troszkę pokręcić, także chyba na razie rozłączę. I po kolei ładujemy, tak jak się podjeżdża. No najpierw może je troszkę pozabezpieczam. Dobra, pauzunia. Cóż, spora część uli pozamykana. No więc podjeżdżam teraz, żeby je powrzucać. Zobaczę, czy jeszcze jakieś będę dobierał, czy to, co mam przygotowane na ten pierwszy kurs, już wystarczy. Dobra, podjeżdżamy sobie.
Lekko nie jest, ciasno troszkę, ale ważne, żeby jakiegoś po prawej stronie ulika nie zrzucić. Dobra. O, ale trzęsie. Haha. Niezłe, nie? Halogen daje radę. Tak są światła normalnie, a jak wrzucimy halogena, tyle. <laughs> No cóż, jedziemy na pierwszego kursa. Właśnie już spakowałem wszystko, upociłem się, mam kombinezon cały przemoczony. Uwaga, podkurzacz, zaraz rozjadę. Może wezmę na wszelki wypadek, jakby coś gdzieś się jednak stało, coś na stacji albo coś. To chyba go wezmę. Tylko kurczę, ciasno dosyć jest, żeby przyjechać. A, chyba mnie nie słyszycie. Chyba mnie nie słyszeliście, ja sobie gadam. A mi słuchaweczka wypadła. Załadowane wszystko. Nie będę już tego wycinał chyba, bo próbuję ciągłość pociągnąć filmikiem. Załadowane wszystko, upocony jestem jak cholera. No ale cóż, spakowane. I jedziemy, no. Jesteśmy u nas na gospodarstwie, tutaj gdzie mam pasiekę i wyjeżdżamy w góry. Czas przejazdu gdzieś około 2,5 do 3 godzin zejdzie. Mam nadzieję tylko tyle, że zdążę obrócić zdążę wrócić przed tym, jak będzie jasno, na drugi kurs. No tak, jedziemy. Zaraz zobaczę, może jakiegoś lajfika wrzucę, tylko chyba będzie mi znikało połączenie, ale zobaczymy. A pszczółki rozładowane, odjechałem trochę, bo o cholera, no nalatywało mi do samochodu. Także tak to wygląda bez stojaków na razie, za tydzień przyjeżdżają stojaki, ale już tutaj się dzieje. Widać, jak to wszystko tutaj fruwa lata. Nie wiem, czy widać, ale najpierw przywiozłem pszczoły, dopiero później z tyłu postawię stojaki, poobkaszam tutaj, bo na razie tyle, co wyjeździłem samochodem, no niestety. Wiecie, przymknę sobie, bo mnie zaraz nie są zadowolone za bardzo. Lata trochę tego w powietrzu. Już myślę, że noszą, bo już chyba rozpoznanie w terenie zrobiły. Także jest git. Dobra, odjeżdżamy.
Jakąś małą nawroteczkę zrobimy i jedziemy. Się narozsiewało tutaj barszczu sosnowskiego, widzę. Bardzo, bardzo niemiła roślinka. Teraz może podjadę, pokażę wam, jak to ona wygląda. Nie wiem, czy widać to. O, to tutaj to, o cholera, pod słońce patrzę i nie wiem, czy widać. Te dwa, te cztery takie wysokie, no nie bardzo jak ten, jak gdzieś spotkacie, jak chcecie się opalać na plaży czy coś, to lepiej unikać tej roślinki, bo wydaje takie bardzo parzące soki i może być problem, bo tak naprawdę takie poparzenia bardzo wysokiego stopnia są. Jak coś sobie, ta oleistość tej rośliny, nawet jak tylko gdzieś leżymy koło takiego krzaczka, to możemy zostać poparzeni. Także trzeba uważać na takie roślinki jak barszcz Sosnowskiego. Dobra, odjadę stąd i jeszcze coś dogramy. No i cóż, tak jak mówiłem, wywiozłem pszczółki. Lipa. Zaraz sobie gdzieś poszukamy grykę. A w takim towarzystwie sobie jestem w tym momencie. Statko, koni, koniki polskie. Jest tutaj chyba tego około 60 sztuk. A pszczółki tam pod lasem. W tym momencie już nawet nie zliczyłem. 29 albo 30 sztuk. Jeszcze coś w przyszłym tygodniu przywiozę, ale to już konkretnie na grykę będziemy jechać. No co, tutaj piękna łączka, koniczyna, jakieś różne ziółka, nie ziółka, kwiatki, nie kwiatki. To tutaj na miejscu. Tam w oddali lipa. I może gdzieś będzie w pobliżu gryka, bo w tamtym roku była po drugiej stronie, także zobaczymy. Tutaj widok na jeziorko leśnieńskie. Tam gdzieś za drzewami widać dach zamku Czocha. Także taka fajna, cicha, spokojna miejscówka. Widzę trochę młodych źrebaków.
Fajnie, nie? Mi też się podoba. No zobaczymy, jak to będzie. Chwilę tutaj postoją. Część właśnie przerzucę na grykę, tylko trzeba ją znaleźć. Właśnie za chwilę jadę szukać gdzieś, żeby z kimś się dogadać na tych terenach. Często się spotyka, tak jak mówiłem, jakieś takie mniejsze areały. 3, 4, 5 hektarów, gdzie żaden pszczelarz tego nie obstawia. I ja wtedy sobie mogę 10, 12 uli na jednym postawić. Z 10, 12 na drugim, także nie ma tutaj takiej konkurencji jak w okolicach Międzylesia. Także jest fajnie, cicho, spokojnie. Zaraz można wskoczyć sobie do wody, do jeziorka. No cóż, zbieram się. Ważne, że udało mi się te pszczółki wywieźć. No już dojechałem teraz godzina 8 mniej więcej z tym drugim kursem, także już się bałem troszkę, ale nie jest aż tak jeszcze gorąco. W nocy było 13-14 stopni. No teraz słonko wychodzi. Niebo bezchmurne. Także pewnie będzie dzisiaj z 25-26 stopni. Myślę, że gryka, Boże, lipa lada moment zacznie kwitnąć. No a koniki, one są płochliwe dosyć. W większości nieujeżdżone. No, kolega jakiś odważny. To ja się was boję. Boście ruszyły na mnie, to dopiero by było. Ty jakiś przewodnik jesteś tego stada? Fajnie, nie? Dobra, kończę. Na razie, trzymajcie się, hej.